Budzik telefonu wybudza mnie z głębokiego, pięciogodzinnego snu. Na dworze jest jeszcze całkiem ciemno i głucha, leśna cisza. Bez ceregieli pospiesznie myję się, zakładam odświętne ubranie, naciągam kurtkę, biorę podręczną torbę i ruszam w drogę. Mam do przejścia dobre 5 kilometrów. Jeszcze niedawno taka trasa była dla mnie męczarnią, głównie za sprawą skurczy reumatycznych. Powrót do normalności wymagał trochę samozaparcia i wysiłku. Praca po kilka godzin dziennie na powietrzu to najlepsze lekarstwo. A na wsi zawsze jest coś do zrobienia. Jednak pewne ograniczenia 74-latka i denerwujące wpadki już się zdarzają. Pierwszy odcinek od domu w lesie do szosy w pniu pokonałem w prawie całkowitej ciemności. Ostrożnie kroczyłem kolejnami piaszczystej drogi, pilnując, by nie zboczyć w krzaki. Gdyby tak się stało, miałbym problemy. Co jakiś czas okrzykami odstraszałem ewentualnie budzące się dziki. Pewnie były w pobliżu, bo wczoraj narobiły mi szkód. Gdy wychodzę z lasu, zaczyna świtać, a zimny wiatr kąsa mocnymi podmuchami, szczególnie dotkliwie po twarzy i gołej głowie, ale też przenika przez lekką kurtkę. Przydałaby się czapka, ale jest już za daleko, by po nią wracać. Domy we wsi jeszcze uśpione, nawet psy nie szczekają. U dublów ktoś włącza światło w kuchni. Zapewne szykują się do kościoła. Na końcu wsi asfalt kończy się i dalej droga biegnie duktem przez 700 metrów lasu mariańskiego. Znowu robi się ciemno i wyboiście. Dochodzę do pierwszych domów. To początek miejscowości Mozgowina. Dalej, po zejściu z pagórków w Dolinę Wisły, czuję się jak na autostradzie do nieba. Mozgowina ciągnie się jeszcze prawie 2 kilometry, podchodząc aż pod pałac Bokiejów w Ostromecku. Od pałacu mam jeszcze tylko niecały kilometr pod górkę, by dojść do stojącego na skraju wyżyny kościoła. Dzwony przypominają, że czas szykować się na pierwszą mszę o godzinie 8. Ich dźwięk słyszę codziennie daleko u siebie w lesie.
Na mszy świętej staram się być każdej niedzieli. Dla mnie Eucharystia to jeden z najlepszych pomysłów Boga. W czasie tej uczty spotykam się z Chrystusem bezpośrednio. Jestem na Jego uroczystości chwały i przekraczam próg nadziei zmartwychwstania. Łącząc się z Nim w komunii, zyskuję zadatek życia w Jego boskim wymiarze. Jest to ojcowski gest kochającego Boga. Jest to dla nas niewyobrażalne i nie do osiągnięcia ludzkimi staraniami, ale spełnia się przez komunię Kościoła w Chrystusie. Nie każdemu jest dane to zrozumieć, ale jest to łaska płynąca z wiary. Wiara mądra i pokorna otwiera nas na ducha prawdy i wprowadza w mistyczny wymiar Bożej rzeczywistości. Nie jestem osobą duchowną i moja wypowiedź jest zupełnie prywatnym spojrzeniem. Tak zrozumiałem kazania w naszym kościele i ostatnio przeczytane książki od trzech ostatnich papieży. Jednak głównym odniesieniem jest Biblia z Nowym Testamentem. Z pełnym szacunkiem do tytułów Pan i Pani pomijam je w swoim filmie, tak jak pomijamy je wtedy, gdy mówimy o sąsiadach. A dbając o prywatność, będę przeważnie używał imion. Przed kościołem są już pierwsi wierni. Na szczycie schodów Leszek, kościelny, rozmawia z Haliną ze wspólnoty modlitewnej księdza Popiełuszki. Zanim wejdę do zakrystii, witam się jeszcze z kilkoma innymi znanymi z widzenia parafianami. Pozostał kwadrans do rozpoczęcia liturgii. W stali prezbiterium klęczy Hania P. Zatopiona w modlitewnym skupieniu, przywitała mnie kurtuazyjnym uśmiechem i skinieniem głowy. Jest na pozór osobą świecką, ale złożywszy śluby, podobnie jak czynią to zakonnicy, została konsekrowana na osobę duchowną. W całej Polsce mamy około 500 takich kobiet i zaledwie kilku mężczyzn. Na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Czytania i kazania to liturgia słowa. Zanim przystąpimy do ołtarza Bożego z naszymi ofiarami i prośbami, słuchamy najpierw, co On ma nam do powiedzenia i pouczeń księdza, jego apostoła. Tą część nazywam prostowaniem kręgosłupa. Potrzebne jest ono każdemu, wierzącemu i temu stojącemu z boku. Czytam pierwszy. Przedtem proszę Boga, by to On mówił moimi ustami.
Pewnie z niedospania czytam nieporadnie. Mówiąc o tym, przypominam sobie, jak wzbraniał się Mojżesz. Panie, nie jestem dobrym mówcą. Wtedy Pan odpowiedział: idź do nich, ja pomogę ci mówić. Mojżesz jednak ciągle wątpił i w końcu wyręczył się bratem Aaronem. Po moim czytaniu też nabrałem pokory. Przy bierzmowaniu wybrałem na patrona świętego Antoniego. Dlatego jego zwyczajem prowadzę w kolejne czytania.
Prosimy Cię, Boże, niech Twoja łaska zawsze nas uprzedza i stale nam towarzyszy, pobudzając naszą gorliwość do pełnienia dobrych uczynków. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
W czytanym przeze mnie proroctwie jest zapowiedź wspólnoty Boga z ludźmi w Jego królestwie, że Pan zdejmie z nas hańbę naszych grzechów i gdy będziemy ucztować z Nim, nie będzie już śmierci ani smutku. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan zastępów przygotuje dla wszystkich ludów na tej górze ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornych win, z najpożywniejszego mięsa, z najwyborniejszych win. Zedrze on na tej górze zasłonę, zapuszczoną na twarzy wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody. Raz na zawsze zniszczy śmierć. Wtedy Pan otrze łzy z każdego oblicza, odejmie hańbę swego ludu po całej ziemi, bo Pan przyrzekł. I powiedzą w owym dniu: oto nasz Bóg, ten, któremuśmy zaufali, że nas wybawi. Oto Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się i radujmy z Jego zbawienia, albowiem ręka Pana spocznie na tej górze. Oto Słowo Boże.
Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na Zielonych pastwiskach prowadzi mnie na wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana.
Beata czyta list świętego Pawła, który przypomina, że potrafimy żyć biednie i żyć bogato, gdy umacnia nas Chrystus. A Bóg w swej chwale zaspokoi wszystkie nasze potrzeby.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, umiem cierpieć biedę, umiem i obfitować. Do wszystkich w ogóle warunków jestem zaprawiony. I być sytym, i głód cierpieć, obfitować i doznawać niedostatku. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. W każdym razie dobrze uczyniliście, biorąc udział w moim ucisku. A Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. Bogu zaś i Ojcu naszemu chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Niech Ojciec Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. Alleluja, alleluja, alleluja.
Ksiądz Piotr czyta przypowieść o Królestwie Niebieskim, które podobne jest do uczty. Żeby je osiągnąć, potrzeba Bożego zaproszenia oraz własnego zaangażowania.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta pobite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i poszli jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem. Posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala napełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby przypatrzeć się biesiadnikom, i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król powiedział do sług: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przedsmakiem uczty wiecznej w niebie jest uczta eucharystyczna na ziemi. To w niej dokonuje się nieustannie dzieło naszego odkupienia, w niej spełnia się i powtarza misterium Chrystusa, najwyższa ofiara połączona z naszą. Ukoronowaniem tej ofiary jest Komunia Święta, zadatek przyszłego zjednoczenia z Bogiem i życia w niebie. Kościół przypomina to słowami: błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka.
Eucharystia, jak całe nasze życie, jest łaską. Święty Jan Vianney napisał: bez boskiej Eucharystii nie byłoby szczęścia na tym świecie, a życie byłoby nieznośne. Gdy przyjmujemy Komunię Świętą, doznajemy i radości, i szczęścia. Ziemia jest zbyt nędzna, aby duszy dostarczyć mogła to, co ją nasyci. Dusza głodna jest Boga, tylko Bóg może ją napełnić. Poczujmy się zaproszeni do stołu uczty przez samego Boga. Bóg kocha każdego z nas i pragnie z nami ucztować, a przy stole, do którego mamy zasiąść, zasiadają od wieków trzy osoby boskie: Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Król z przypowieści posłał swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Uczta to wspólnota z Bogiem, z przyjaciółmi Boga. Oznacza przyjaźń, bliskość, braterstwo, solidarność, radość, pokój, bezpieczeństwo. Określa wiarę i nadzieję, a ta zapewnia życie wieczne. My jesteśmy zaproszeni przez Boga, by zasiąść z Nim przy Jego stole. Lekceważenie tego zaproszenia jest niedopuszczalne. Pan Jezus w przypowieściach opisuje różne rodzaje zachowania wobec zapraszającego nas do siebie Boga. Lecz oni zlekceważyli to i poszli jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa. To najczęstsza sytuacja odchodzenia od Boga. Święty Mateusz, który jako celnik odbierający od ludzi i wciąż liczący pieniądze, sam doświadczył, jak bardzo rzeczy materialne, zajęcia związane z bogaceniem się utrudniają kontakty z Bogiem. On wskazuje na ich niebezpieczeństwo dla człowieka. Rzeczy tego świata nie pozwalają nam dobrze widzieć Boga. Są również ludzie źli, którzy krzywdzą, zadają ból, niszczą siebie nawzajem. A inni pochwycili jego sługi, znieważywszy ich, pozabijali. Kto krzywdzi człowieka, bardzo znieważa Boga. Nie tylko nie ma miejsca u stołu Boga dla ludzi złych, ale jeszcze muszą doznać oni kary. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasta ich spalić. Pan zaprasza na ucztę. Osobiście przygląda się biesiadnikom, zauważa człowieka, który nie ubrał się w strój weselny stosownie do obowiązującego rytuału przy stole.
Przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Strój jest więc nieodzowny i obowiązkowy. Zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bóg chce, abyśmy na spotkanie z Nim odświętnie i pięknie się ubrali, a nawet wystroili. Schludny strój jest wyrazem troski o piękno duszy, o nasze człowieczeństwo, o stan łaski uświęcającej. Piękny strój, w którym możemy iść przed Boże oblicze, to prawdziwa i czysta miłość Boga, bliźniego i siebie. Gdy mówi się o ucztowaniu i smakowaniu w prawdach boskich, musimy liczyć się z tym, że wiele osób wzruszy obojętnie ramionami. Ludzie dzisiaj często nie umieją ucztować, smakować, zasiadać do uczty i siedzieć przy tym samym stole, przy którym zasiadł Chrystus. Ewangelie często przedstawiają Jezusa ucztującego, jak siedzi przy stole. By ucztować, czyli smakować z darów tego życia, trzeba wciąż starać się o to, by nie stracić radości. Tyle osób wraca niezadowolonych z uczt czy zabaw, bo jest w nich czysta konsumpcja albo przesada w uciechach i korzystaniu z przyjemności. Ucztowanie jest związane z ascezą. Trzeba naprawdę wyrobić w sobie duchowy zmysł smaku, rozkoszowania się darem pięknej, czystej miłości. Dla chrześcijan ucztą ofiarną jest Eucharystia. Jezus pozostający z nami w tabernakulum jest bardzo blisko. Ustami, oczami, sercem, myślą możemy z Nim przebywać. Dla wierzących, ochrzczonych, dopuszczonych do stołu Bożego i stołu Pańskiego z Chrystusem to najbardziej intymne poczucie bliskości wobec Boga. W hostii świętej zasiada Bóg z nami przy tym samym stole i pozwala nam z sobą ucztować. Skorzystajmy z tego zaproszenia. Pójdźmy na ucztę, zasiądźmy przy Bożym stole, a nie będziemy zawiedzeni. Amen.
Za chwilę zacznie się liturgia eucharystyczna, misterium komunii Boga z człowiekiem. Aby doświadczyć pełni łask płynących z uczestnictwa w tym obrzędzie, konieczne jest stanąć przed ołtarzem, twarzą w twarz z żywym Jezusem, by zjednoczyć się z Nim duchowo i fizycznie w akcie ofiary i komunii. Nie wystarczy przyglądać się tej części mszy świętej, trzeba brać w niej udział, by na koniec móc powiedzieć: teraz już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus.